Rozmawiamy dziś z panią Iwoną Klimczak, autorką powieści Kiedyś jest teraz, której akcja rozgrywa się na ziemi zgierskiej, między innymi w Ustroniu, Grotnikach, Zgierzu i Ozorkowie. Jesteśmy w Grotnikach, w których główna bohaterka książki, Amelia, spędzała w dzieciństwie wakacje, jak wielu mieszkańców Łodzi. Nieopodal znajduje się malownicze Ustronie, gdzie mieszkała nieznana jej babcia. Pani Iwono, Kiedyś jest teraz to pani debiutancka powieść. Proszę opowiedzieć, jak ta historia się narodziła i skąd czerpała pani inspirację?
Pytanie, skąd się narodziła historia, to jest wbrew pozorom jedno z trudniejszych pytań, bo ja nie umiem na nie tak naprawdę odpowiedzieć. Ta historia w pewnym momencie po prostu się pojawiła i jakoś mi się ułożyła w, w powieść. Ja pisałam od wielu lat. Mam też troszeczkę napisane książek czekających jeszcze gdzieś tam w szufladzie. W związku z tym no, te historie jakoś się pojawiają. Natomiast zdecydowanie ta książka jest taka, jaka jest. I myślę, że ta historia jest właśnie poprowadzona w ten sposób ze względu na miejsce, w którym się rozgrywa. I tak naprawdę to, to miejsce odpowiada w pewien sposób za to, jak ta historia wygląda.
A co właśnie takiego wyjątkowego panią tutaj przyciągnęło i co sprawiło, że postanowiła pani właśnie tutaj sprowadzić swoją bohaterkę?
Ja ponownie, podobnie jak główna bohaterka, też w dzieciństwie spędzałam tutaj wakacje. Od niedawna mam w okolicy działkę, w związku z tym bywam często i w Grotnikach, i w Ustroniu. I to są miejsca, w które przyjeżdżam i na zakupy, i na spacery. No i to są miejsca, w których po prostu się można zakochać. Przepiękne lasy, spokój, klimat właściwie niemal jak nad morzem, tylko morza nie ma, ale jest coś wyjątkowego we wsi, jaką są przecież Grotniki, bo to jest wieś, która ma swojego sołtysa, natomiast panuje tutaj rzeczywiście wyjątkowy nastrój takiego, takiego spokoju. Nie wiem, czy mieszkańcy się z tym zgodzą, ale, ale jest coś w tym i pewnie dlatego też tak wiele ludzi, tak wielu ludzi, również z Łodzi, po prostu się tutaj na stałe osiedla. I był mi potrzebny taki spokój tego miejsca, po to, żeby opowiedzieć tę historię, która jest historią o poszukiwaniu swojego miejsca w życiu, o spojrzeniu na to, co się wydarzyło, na to, co jest teraz i na przyszłość. I wydaje mi się, że takie miejsce jak to, położone wśród lasów, tchnące tym spokojem, jest dobrym miejscem akcji po to, żeby pokazać tę refleksję nad życiem, nad przemijaniem, nad przyszłością także, którą kształtujemy przecież w każdej swojej chwili.
Mhm. A dla kogo jest ta książka? O kim pani myślała, pisząc ją? Komu najbardziej ją pani poleca? Czy właśnie osobom poszukującym swojego miejsca?
To jest też bardzo trudne pytanie i podobno warte miliony, żeby dobrze określić grupę docelową swojej książki, tak, że tak powiem bardzo, może nie, niezbyt ładnie. To jest na pewno książka przede wszystkim kierowana do kobiet, chociaż mam też opinię od czytelników, mężczyzn, którym się ta książka podobała i którzy ją polecają nawet, także, także nie tylko dla kobiet, ale na pewno główną, głównym tym odbiorcą, odbiorczyniami będą kobiety. Pewnie jest to powieść dla osób w wieku Amelii i starszych,
Czyli około trzydziestu, przed trzydziestu pewnie.
około trzydziestu, tak, tak, około trzydziestu lat, natomiast ze spotkań autorskich i ze spotkań z także czytelnikami w różnych miejscach, także w internecie, wiem, że spora część czytel-, czytelniczek to są osoby właśnie takie, że tak powiem, w moim wieku, ewentualnie, no te, te osoby już rzeczywiście dojrzalsze.
A myślę, że mieszkańcy tutaj najbliższych okolic też znajdą miejsca, które znają z codziennych spacerów, ze swojego życia po prostu, tak?
To też jest ciekawa historia, ponieważ pisząc tę książkę, już, już ją jakby przygotowując do wydania, dowiedziałam się, że w tym roku Grotniki obchodziły stulecie swojego istnienia. No i trudno sobie wymarzyć tak naprawdę lepszy przypadek, a nie wiem, może przeznaczenie, ponieważ ja pierwszy raz tę książkę pokazałam na festynie z okazji stulecia Grotnik. Było mi bardzo miło, ponieważ wiele osób później mi mówiło, że odnalazło w tej książce właśnie te swoje miejsca. Wiele osób też mówiło, że na ten festyn przyjechało po to, żeby tę książkę kupić. Także to było bardzo, bardzo miłe chwile. I, i tak, na pewno kierowałam tę książkę i kieruję, i także jakby no, w, promując ją, próbując ją promować, na pewno kieruję do osób tutaj mieszkających w naszych okolicach, nie tylko w Grotnikach, ale także w Zgierzu, w Łodzi, po to, żeby no, jakby przypomnieć o tym miejscu, które, które jest naprawdę warte odwiedzenia.
Pani Iwono, wydała Pani tę książkę jako samowydawczyni. Proszę mi powiedzieć, dlaczego Pani się zdecydowała na self-publishing i jakie wiązały się z tym wyzwania?
No to jest temat rzeka. W ogóle cały rynek wydawniczy w Polsce, sposób wydawania książek. No, ja wydając tę książkę przygotowywałam się do, do tego wydania bardzo długo. Nie tylko pod kątem samej pracy nad książką, redakcji, korekty, ale także starałam się jak najwięcej dowiedzieć właśnie o formie, o tej formie, w którą się zdecydowałam wydać, czyli self-publishingu. Dlaczego? No po pierwsze dlatego, że bardzo trudno się gdzieś tam w wydawnictwach przebić, nie będę ukrywać. Po drugie dlatego, że wydawnictwa oferują często bardzo długie terminy Oczekiwania na książkę. No ja nie, nie chciałam czekać. Po trzecie, self-publishing, coraz bardziej popularna forma wydawania książek w Polsce, daje ogromną niezależność. Tak naprawdę, oczywiście to jest też ogromna odpowiedzialność, ale tak naprawdę o wszystkim decyduję ja. Wszystko tak naprawdę to ja podejmuję decyzję i to jest rzeczywiście taka pełna wolność i niezależność. To daje mi takie poczucie, że wydałam coś, co jest rzeczywiście całkowicie moje. Oczywiście nie twierdzę, że w wydawnictwach tak by nie było, bo być może również, ale na pewno musiałabym iść na jakieś kompromisy. Natomiast tutaj zachowałam absolutną niezależność. Co oczywiście ma też swoje konsekwencje, może mniej przyjemne, to znaczy po prostu trzeba się wszystkim zająć. Sama praca nad książką to jest, chociaż to jest ciężka praca, to jest wielka przyjemność.
Mhm.
Natomiast no, sprzedać książkę, poinformować czytelnika o książce, czyli wypromować ją, to jest najtrudniejsze zadanie i to jest na pewno wielkie wyzwanie. Ja mam tutaj wielkie wsparcie, ponieważ mam swoistego menadżera, swojego prywatnego, czyli mojego męża, który bardzo mnie w tych kwestiach dotyczących promocji i sprzedaży wspiera. I rzeczywiście no to, że ta książka się sprzedaje całkiem nieźle, to, to jest w dużej mierze jego zasługa.
Wiemy, że bierze Pani udział w spotkaniach autorskich. Przed Panią kilka kolejnych. Może opowie nam Pani, gdzie w najbliższym czasie będzie można się z Panią spotkać.
W najbliższym czasie, we wtorek, najbliższy wtorek, dwudziestego czwartego tak, września w Ozorkowie, w Bibliotece Publicznej w Ozorkowie przy ulicy Listopadowej o godzinie osiemnastej.
Wtorek. Mhm.
Zapraszam nie tylko ze względu na to spotkanie, możliwość porozmawiania, kupienia książki, ale jest to również bardzo piękne wnętrze, także warto tę bibliotekę odwiedzić. Pierwszego października wreszcie długo wyczekiwane spotkanie w Zgierzu, w Bibliotece Miejsko-Powiatowej przy ulicy Łódzkiej. Tutaj to spotkanie było planowane dużo wcześniej, ale z różnych powodów musieliśmy to po, po przekładać, ale wreszcie uda mi się spotkać z, ze Zgierzanami.
Także zachęcamy do udziału w spotkaniach. Na pewno będzie okazja, żeby zadać kolejne pytania, dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej i przede wszystkim poznać tę powieść i zdobyć autograf autorki. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam na spotkanie autorskie, na moją stronę internetową iwona klimczak kropka p l, na profil na Facebooku, tam jest też sporo informacji o książce i również fragmenty książki można sobie przeczytać.